No i trafił do mnie taki Golf, ładny. Kolor ładny bardzo. No. I coś tam mu furczy, jakiś wydech, nie wiem, kurczę. Klient gada, że siatka. No faktycznie ta siatka to wygląda już tak agonalnie. To wymienimy, panie majster, wymienimy, no. Ale jeszcze tak jako tako, no kurczę, więc trzeba szukać dalej przyczyny chyba. No. O, a tu coś się stało? O kurczę, a co to jest? No ale się trzyma, no dobra. No przez to furczeć raczej nie będzie, ale... No szukamy dalej. O kurczę. <laughs> No nieźle. A coż to takiego jest, panie? Ale się trzyma. Dobra, okej. Nawet trochę się trzyma, no. Nie ma biedy. To szukamy dalej, no. Gumy jeszcze są. Ło. No, to też się troszkę, no nawet się trzyma, no. Biedy jakiejś tam strasznej nie ma. Dobra. No. Panie, bardzo dobra robota. No.